I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop.
Tak, czas podjąć wyzwanie. Wyzwanie, które rzuciła mi Ewa Red Lipstick Monster. Wyzwanie, abym wykonała calutki makijaż, cały makijaż, używając tylko i wyłącznie brokatu. Na początku się przeraziłam, pomyślałam sobie, Boże, co to będzie za hardkorowy peeling twarzy. Ale później przypomniałam sobie, że to już nie jest pierwszy raz, kiedy miałam na swojej twarzy czy ciele bardzo dużo brokatu i jakoś przeżyłam. Nawet kiedyś moją modelkę wymalowałam w ten sposób, że miała całą twarz i całe ciało z brokatu na potrzeby sesji zdjęciowej i też było ok, więc dlaczego nie? Jest czas karnawału, trzeba szaleć, trzeba się dobrze bawić przede wszystkim i lubimy błyszczeć. Czy to na parkiecie, czy po prostu w życiu. Więc tak, przyjmuję wyzwanie, dzięki Ewa, będę działać, ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie potraktowała tego na swój własny sposób. Dlatego też <laughs> tak, będzie to bardzo, bardzo kolorowa charakteryzacja. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak ją wykonać, to oglądajcie dalej i oczywiście bawcie się dobrze. Zacznę od makijażu oczu, bo coś się może osypać, to wiecie, trzeba później oczyścić. Brokat, którego używam do wykonania tej charakteryzacji, to brokat do makijażu oczu. To jest bardzo ważne, aby wykonywać coś takiego właśnie takim brokatem, bo on nie ma takich ostrych krawędzi i jest bezpieczny dla naszych oczu. Nawet jak coś się dostanie do oka, to bez problemu nic się nie wydarzy. Jest to taka większa drobinka po prostu jakby cienia. Najczęściej używam brokatów firmy MAC, NYX, Kryolan i tutaj mam jeszcze PIERRE RENE. Te wszystkie brokaty są bezpieczne, więc bez problemu mogę ich używać. Na oczy naklejam brokat za pomocą tego primera NYXa. Jest to taki klej do brokatu. Więc najpierw na powiekę nakładam bazę, a później będę nakładać cienie. Jeszcze nie wiem, jakich tutaj użyję tych cieni. Nie wiem. Chyba tego holo srebrnego i takiego przytłumionego różu. Zrobię tutaj jakieś cieniowanie może. Nie wiem, czy uda mi się tutaj jakąkolwiek precyzję zachować, ale spróbujmy. To naprawdę będzie śmieszne. I coś czuję, że mój kot będzie chodzić przez tydzień i będzie się jeszcze świecić z tego brokatu. Najpierw sreberko. Uuu,
Always one step behind,
podoba mi się.
your mind, but I'm ready.
Kurczę, jaki ten brokat jest ładny. Cudownie wygląda. Taki holo. Od razu sobie przejdę na dolną powiekę. A co? Nawet się tutaj nic nie osypuje. Jest dobrze. Tu jeszcze sobie przeciągnę. Ok, teraz różowy odcień. Kącik zewnętrzny i załamanie. Tutaj przyjdzie jeszcze ten cielisty brokat, więc później będę blendować granice, żeby ładnie porozcierać.
Are you ever sorry? Tell me what's your deal.
Oczy gotowe. Teraz brwi? Może być. Ok. To teraz brwi. Brwi fiolet. Też taki holo. Pomieszamy sobie tutaj. Nakładam bazę. On jest taki bardzo drobny, ten brokat fioletowy. To się nazywa Instabrow. Myślę, że ten challenge może powołać do życia nowe trendy. I takie brokatowe brwi wyrysowane. Chyba się przyjmie, nie? Oby nie. Myślę, że warto tutaj przykleić jakieś sztuczne rzęsy. Wiem, że one nie są brokatowe, ale myślę, że będzie to taki fajny akcent, więc dlatego, że nie jest to brokatowy challenge, zrobię to poza kamerą i zaraz do Was wracam. Prawda, że od razu lepiej? No i dodatkowo, jeżeli wyczeszemy nasze rzęsy tuszą do rzęs, to pozbędziemy się drobinek brokatu z naszych rzęs, które mogą nam wpaść do oka. Więc super sprawa. Okej, no to możemy przejść do podkładu. Strasznie się tego boję, ale będzie to cieniowanie tutaj od samej tutaj góry nasady włosów aż na dół. Zrobimy sobie takie przejście.
Mój rożek mi się coś osuwa. Ok. Na co będę przyklejać brokat? Myślałam o takim transparentnym podkładzie, który jest mocno połyskujący. Przez to, żeby nie używać kleju i żeby nie wysuszyć swojej skóry, więc myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie i nałożę go za pomocą gąbeczki zwilżonej. Widzicie, on jest taki perłowy, więc będę się bardzo świecić. Nie będzie to może super estetycznie wyglądać, ale damy radę. Rożek wykonałam z chusteczek higienicznych. Pokryłam go lateksem i posypałam brokatem, więc nie jest to jakoś skomplikowana zabawa. Połączę miedziany cień z tym różowym i z odrobiną złota. Dzięki temu uzyskam takie bardziej płynne przejście. Alleluja. Ok. Teraz nabieram więcej takiej miedzi i złota. Znowu będę robić przejście. Okidoki. Teraz idziemy dalej i będziemy łączyć, już płynnie przechodzić do takiego białego, połyskującego. Troszkę jest tutaj złota, ale muszę dołożyć mojego transparentnego, połyskującego podkładu. Może policzki. I tutaj też zastosuję taką samą technikę, czyli róż i złoto. Wyczyszczę sobie tutaj okolice pod okiem. O. Róż. Tak, żeby się połączyło. O. To jest dopiero rozświetlacz. I teraz wracam do tego cielistego. O, proszę bardzo. Myślę, że pod każdym kątem jakoś ta twarz wygląda, że jest jakieś przejście. No dobra, to druga połówka twarzy.
Wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready. Yeah, never ready.
Koniecznie trzeba się zabrać za usta. I tutaj też proponuję ten fiolet, bo wtedy będą się wyróżniać po prostu.
I know just what to do, but still I want all of you. Oh, please, just give my heart a break. It's more than
Jeszcze szyja i challenge gotowy.
you love me and you promise you will change. But suddenly you're gone, always on the run, playing with my feelings, and you do it just for fun.
Tak, zdecydowanie czuję się jak jednorożec, trochę jak kula dyskotekowa, trochę jak troll, bo chyba sami musicie przyznać, że taka charakteryzacja pasuje jako inspiracja filmem Trolle. Cała się błyszczę. Jak wrażenia? Nie czuję w ogóle tego brokatu na twarzy. Jak pocieram moją twarz, to nie czuć tutaj żadnego tarcia, żadnego drapania, więc bez problemu to zmyję. Wszystko dlatego, że jest to brokat specjalnie stworzony do oczu. Jest on po prostu trochę większy niż te drobinki, pigmenty, których używamy do naszego makijażu oczu na jakieś wielkie wyjścia. Więc nie czuję, jedynie czuję rzęsy i czuję usta, bo czuć, że po prostu są na nich jakieś drobinki i mam wrażenie, jakbym miała piasek na swoich ustach. Więc bez obaw wszystko się zmyje. Uczucie jest naprawdę bardzo fajne. Mam nadzieję, że ten challenge zaliczyłam, że Ewa stwierdzi, że podołałam jej wyzwaniu i że Wam się podobało, bo pamiętajcie, że przede wszystkim to jest dobra zabawa. A taka charakteryzacja może się czemuś przysłużyć. Możecie się ucharakteryzować na Halloween czy jakąś imprezę karnawałową przebieraną. Możecie stać się swoją własną kulą dyskotekową czy dla swoich znajomych. Na pewno będziecie błyszczeć. No nie jest to makijaż, tak wiecie, na co dzień, ale myślę, że trendy sylwestrowe pobiłam. Trochę to jest lepsze, tak mi się wydaje, nie? Nie jest przesadzone, podkreśla kobiecą urodę. No. <laughs> To tyle w tym temacie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Ja teraz idę się zmywać. Napiszę Wam pewnie w komentarzach, bo będziecie pytać, jak długo zmywałam, więc dam Wam znać w komentarzach poniżej. No. I to już wszystko. Nie będę nikogo nominować. Jeżeli ktoś chce się pobawić w taką charakteryzację, w taki makijaż czy challenge, to zachęcam, fajna zabawa, ale pamiętajcie, aby użyć brokatów do makijażu oczu. Jest to o wiele bardziej kosztowne, ale jest bardzo bezpieczne i na pewno nie zrobicie sobie żadnej krzywdy. Nowe osoby, które pierwszy raz są na moim kanale, zachęcam do subskrybowania, do obserwowania kanału, ponieważ takich charakteryzacji, no może nie aż tak świecących, ale bardzo kolorowych jest więcej na moim kanale, a będzie jeszcze więcej, więc obserwujcie, oglądajcie. Dzięki kochani za oglądanie i lecę pod prysznic. <laughs> Pa, pa!